Jest z nami Kamil Kościelny, przed nami mecz z Rakowem Częstochowa, twoim byłym klubem. Dodatkowe emocje to jest takie zawsze podstawowe pytanie, ale chyba rzeczywiście Raków to, to klub, to drużyna, której sporo zawdzięczasz. Mówię o tej kontuzji pierwszej twojej z dwa tysiące dziewiętnastego roku.
No tak, na pewno. Raków Częstochowa odegrał dużą rolę tak, w mojej y, historii, można powiedzieć, tak. Spędziłem tam trochę czasu, y, awansowaliśmy do Ekstraklasy, gdzieś tam przeskoczyłem ten poziom pierwszej ligi, wszedłem do Ekstraklasy, więc tak jak mówisz, również przy pierwszej kontuzji y, kolana bardzo mi pomogli. Tak naprawdę no, historia była taka, że kończył mi się kontrakt w czerwcu, a, a złapałem kontuzję w lutym. Klub wtedy przedłużył ze mną kontrakt o pół roku i, i dali mi szansę na to, żebym wrócił do zdrowia i wrócił do, wrócił do formy, co jak później mówi historia, się udało i, i, i zostałem na dłużej jeszcze, więc na pewno miło wspominam ten czas.
Najbardziej szczególnym momentem to jest ta bramka pierwsza twoja w Ekstraklasie w meczu z Pogonią Szczecin.
No, myślę, że kilka momentów takich było fajnych naprawdę w Rakowie. Na pewno będzie to debiut w Ekstraklasie, będzie to bramka strzelona, tak, na Pogoni w następnym meczu. Inne bramki strzelone, kilka dobrych meczów. No, myślę, że na pewno był to czas może taki intensywny czas. Wiele się działo, tak powiedzmy, podczas mojego pobytu w Częstochowie, bo i awans do Ekstraklasy właśnie, i, i kontuzja, i mój ślub między innymi też, więc na pewno był taki intensywny czas.
Będziesz teraz przydatny sztabowi szkoleniowemu Stali Mielec. Dużo zostało zawodników w Rakowie z tych właśnie twoich czasów, w Częstochowie jeszcze?
Tak, tak, jest, jest sporo, spora grupa zawodników, którzy, którzy grali i ja grałem. To tak naprawdę nie było to tak, to tak dawno, więc na pewno jeszcze dużo osób zostało. No ale przede wszystkim został trener, tak? I gdzieś tam ta filozofia klubu cały, cały czas jest taka sama, więc powiedzmy, że wiele się tam nie zmieniło, można powiedzieć, tak? Oczywiście pozycja jakby w polskim futbolu się zmieniła mocno, bo zostali wicemistrzem Polski, zdobyli Puchar Polski, grali w, europejs- w europejskich pucharach, więc na pewno może ta pozycja właśnie w piłce się zmieniła, ale jeżeli chodzi o, o samą filozofię klubu i Myślę, że od kilku lat tam jest stała i, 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 i niezmienna.
Teraz się cofniemy trochę jeszcze wstecz o kilka lat. Radomiak Radom, nasz kolejny rywal, to również twój kolejny były zespół. Jak wspominasz tamten okres w twojej karierze?
Myślę, że pozytywnie. Fajny czas, mieliśmy fajną ekipę, spotkałem tam też dobrych trenerów, kilka fajnych ludzi, więc na pewno pozytywnie wspominam czasy Radomiaka. Też jakiś tam oczywiście rozwój miał miejsce mój. Po sezonie wtedy w Radomiaku poszedłem do ligę wyżej, więc myślę, że jak najbardziej pozytywnie.